Hejo, tu Dominika i wpadam tu teraz na chwilę, żeby Wam powiedzieć, że tytuł tego filmu to wcale nie jest kłamstwo, bo faktycznie zaraz będziecie mieli możliwość obejrzenia mojego vloga, który jest wakacyjny. I część z Was może na przykład pomyśleć, że jestem strasznym youtuberem, bo na przykład, nie wiem, zapomniałam sobie o tym filmie, albo tak długo mi zajęło jego montaż. Ale nie, nic z tych rzeczy. Po prostu tak sobie pomyślałam, że w ten ponury, zimowy nastrój wniosę Wam taki, wiecie, słoneczny promyk wakacyjny. No, w każdym razie mam nadzieję, że Wam się film spodoba. Mam nadzieję, że Was rozbawi momentami przynajmniej. I no, miłego oglądania. Pa, pa!
Siemanko, proszę zignorujcie mój wygląd, jeszcze się nie zrobiłam. Właśnie jesteśmy w drodze z Agnieszką na Sea Bloggers. Zobaczcie, tak wyglądam ja, tak wygląda ona i błagam, nie mylcie nas, <laughs> bo już się to zdarzało. I jest problem, bo jechałyśmy z Kielc do Częstochowy. W Częstochowie miałyśmy się przesiąść do Koluszek i stamtąd dopiero do Łodzi. I klops, bo nie zdążyłyśmy na przesiadkę. I problem jest taki, że jakbyśmy miały czekać na kolejny pociąg, to byśmy na pewno nie zdążyły na pierwsze wydarzenie na Sea Bloggers. Także jesteśmy bardzo szczęśliwe. <laughs> Bardzo możliwe, że po prostu pojedziemy BlaBlaCarem i wtedy zdążymy. Także nie ma wielkiej tragedii, ale ogólnie to jesteśmy troszkę wkurzone.
Tak, troszkę.
<laughs> Tak, tylko troszkę. Tak sobie mówimy, że dobrze, że chociaż nie jesteśmy w Koniecpolu, bo ostatnia właśnie nasza przesiadka kiedyś tam, jak jechałyśmy do Poznania ostatnio, to była w Koniecpolu i tam miałyśmy po prostu godzinę, półtorej, w jedną, w drugą stronę czekania, a tam nie było nawet toalety. No i ogólnie no tak za bardzo tam nie było co robić, a Częstochowa to wiecie, przynajmniej można się przejść na Jasną Górę na przykład. Wszystko się udało, jestem w Łodzi, później wam opowiem, jak to wszystko wyglądało, ale jest ze mną Janek, jak tradycyjnie w Łodzi.
Hejo. No.
Poprzedni łódzki vlog z Jankiem możecie obejrzeć gdzieś tutaj.
<laughs> Jesteśmy już na grze miejskiej z tematyką filmową.
Jest troszkę ciężko.
<laughs> Nie, no na razie mieliśmy jakby pierwszy przystanek, taką pierwszą stację. W każdym razie bawimy się dobrze, jest sam początek, jest dopiero piątek. Też weekendu początek, a jakże.
No.
I jest gorąco, ja oczywiście jestem czerwona, no jak przystało na gorąco.
Ale ma czapkę, więc.
<laughs> Mam nadzieję, że się nie spalimy. Dobra, i zwiedzamy Łódź po prostu.
Na kolorowo.
Ona kolorowo dzisiaj, bo dzisiaj jest otwarcie rzeźby jednorożca w Łodzi, w stajni jednorożca.
Otwarcie. Tak. Hmm?
Także tam zakończymy naszą grę miejską. Tak, dostawiliśmy koszuleczki.
Koszulkę też dostaliśmy.
Dobra, lecimy, żeby nam grupa nie uciekła.
No.
Pa!
Koguta, a ulicą Moniuszki. Kręcono sceny do filmu Zimnej Wojny. Jest to o tyle interesujący fakt, że w owym filmie kadry te wykorzystano jako prezentację.
Fajnie, że cokolwiek zobaczyłam, ale okej.
Temat wystąpienia jest to Zero Waste, czyli pomost międzypokoleniowy.
Jestem już po dwóch pierwszych prelekcjach. Dzisiaj jest taki pierwszy pełny dzień See Bloggers. I teraz zaskoczę Was, wracam do apartamentu tylko po to, żeby się pouczyć. W ogóle to normalnie nie nagrywałabym sama w miejscu publicznym, bo bardzo nie lubię tego robić, ale w tej Łodzi jest tak wyjątkowo pusto, że ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, gdzie tych ludzi wywiało, naprawdę. W ogóle zatrzymałyśmy się z Agnieszką w takim apartamencie, który jest zlokalizowany w takiej bardzo studenckiej okolicy. Jest tam dużo akademików, są uczelnie, a przynajmniej tam wiem, że na pewno Uniwersytet Łódzki chyba w pobliżu jest. No i jest sporo jakichś tam knajpek, restauracyjek, także jest nieźle. No i właśnie mamy Uniwersytet Łódzki. W ogóle całkiem przyjemna okolica. Sporo ładnych budynków. Przez to, że jestem już na See Bloggers po raz trzeci, to fajne jest to, że mnóstwo ludzi kojarzę przynajmniej z widzenia. Nawet jeśli się tam nigdy z nimi nie poznałam, to bardzo wiele razy już gdzieś tam miałam z nimi styczność, także no nie czuję się taka samotna. Ale wiadomo, przyjechałam z Agnieszką, także razem będziemy też na dużej ilości prelekcji. Ale no na razie tak się troszkę rozdzieliłyśmy. Nawet się wcześniej nie zorientowałam, że po drodze na See Bloggers mijałam jeden z moich ulubionych murali. Spójrzcie sobie, jaki jest zarąbisty. Podejrzewam, że gdzieś na moim Instagramie sprzed roku jest zdjęcie właśnie z tym muralem. Ups, coś zaczyna padać, bo takie chmury nade mną. To już jest moje trzecie See Bloggers i fajne w tym jest to, że okej, na każdej takiej, nie wiem, konferencji, festiwalu i tak dalej zawsze uczę się czegoś nowego, czegoś nowego się dowiaduję, poznaję nowych ludzi. Ale no niestety przez to, że teraz mam trochę innych priorytetów, takich jak na przykład studiowanie, no to niestety, ale muszę wrócić na 2 godzinki do apartamentu, żeby się zwyczajnie w świecie pouczyć do egzaminów. Tak. Jutro może troszkę więcej skorzystam z tego festiwalu. Jeszcze zobaczymy. Jak ja się cieszę, że wreszcie zaczyna trochę kropić deszcz. Ojejciu. Jest taki skwar od kilku dni, że naprawdę. Ale ja nie narzekam na żadną pogodę. Autentycznie od kilku, chyba już mówiłam wam to kiedyś, od kilku lat po prostu każda pogoda jest dla mnie cudowna. <laughs> Wiem, dziwne i nietypowe podejście. Mam dosłownie 2 godzinki do wyjścia na kolejną prelekcję. Będzie ona dotyczyła autentyczności w formie wideo, coś takiego. Będzie bardzo wiele osób bardziej lub mniej popularnych z internetu, z telewizji, którzy będą brali udział w tym panelu dyskusyjnym, bo tak to pewnie będzie wyglądało. No, ale zanim tam się znajdę, to właśnie zjem sobie szybko Subwaya. W ogóle dawno nie jadłam Subwaya, ale to mniejsza o to. I no i co? Nauka. Mam 2 przedmioty do ogarnięcia. Mam nadzieję, że Zrobię teraz jak najwięcej, bo jest tego dużo. Także życzcie mi powodzenia. Chociaż jak to już oglądacie, to już jestem dawno po egzaminie, także o Boże, nie mogę się doczekać tego pięknego czasu. Po prostu świecę się cała. Zaraz normalnie kolejna warstwa pudru chyba pójdzie na moją twarz. Tak, pięknie wygląda. Dobra. <laughs> Pa.
Ja lubię, kiedy spotkam taki, oczywiście, hej, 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 nie tolerujemy was tutaj. I ja z nimi gadam, ja lubię po prostu gadać, bo czasami ten hate jest tylko nieporozumienie. Oni mają taki wywiad.
Znaczy, to jest bardzo fajne, bo czasami naprawdę hejtera można zmienić w przyjaciela. I to tak strasznie po prostu u niej.
Tak.
Tak. No tak.
Wstań, kurde, możesz!
A pokaż siebie wkurzonego, ja chcę to zobaczyć. Spróbuj.
Can't drink without thinking about you. Szykuję się na imprezkę See Bloggers, wiadomka. Ja na imprezę. Idziemy już na imprezkę. Na... jak to się nazywa w ogóle? Pff, nie wiem.
Nie wiem.
Nie no, after party generalnie, See Bloggersowe. Agnieszka, jak w ogóle wrażenia po pierwszym pełnym dniu?
Super, jestem zachwycona.
<laughs> Ale no to nie brzmisz autentycznie.
Nie, było super.
No, to się cieszę. No, także zaraz zaszalejemy. Zobaczcie, jak tu jest pusto, tu jest jakiś dramat po prostu. Po prostu ani żywej duszy, ani żywej duszy. My, my, my. I die every night with you. Znowu pusty tramwaj, także imprezka się zaczyna już tu. No nie, Agniesiu?
Po jednym z paneli dyskusyjnych na See Bloggers byłyśmy dosłownie z Agnieszką oczarowane postacią Nicka Sinclaira i w tym momencie vloga właśnie zaczynamy orientować się, że chyba wyszedł na scenę i zaczął śpiewać.
Śpiewa!
Śpiewa, no! Dobra, chodźmy w scenę.
Jak się czujesz z faktem, że zaraz zaśpiewa Nick Sinclair? Idealnie!
Martin, a powiedz mi, jaka była twoja droga, jeżeli chodzi o storytelling na YouTubie?
No i to by było w sumie na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie dawajcie znać, jaki był Wasz ulubiony fragment. Czy powinnam robić więcej takich vlogów, czy może jednak zostać przy pogadankach. Oczywiście wrzucajcie mi też tematy pogadanek, które Wam przyjdą do głowy. Ja chętnie je zrealizuję. No i chyba już czas na mnie. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.